Witam Państwa wszystkich serdecznie. Tutaj na czacie, to jest dwudziestego siódmego lutego, w tłusty czwartek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystkich pozdrawiam bardzo serdecznie, wszystkie Alicje, Danuty, Marysie, Cecylię i wszystkich, których znam z telefonów i tak my się widzieli z zagranicy, z różnych stron świata. Bardzo, bardzo serdeczne przesyłam wam pozdrowienie. Słuchajcie, życzę Wam, żebyście jak najwięcej pączków zjadli. Jeszcze do północy jest długo, bo godzin raz, dwa, trzy. Możecie wcinać pączki. Dzisiaj Wam nic nie będzie, jak już zjecie. I chciałam pozdrowić wszystkie te panie, które każda pokazuje swoje wypieki, pączki, faworki różne, bo są piękne, na pewno pyszne. I widzicie, jak to przystało. Nie musicie się prosić, stać w kolejce, macie swoje. I przepyszniutkie. Ja wczoraj, przedwczoraj pokazywałam. Ja nie robiłam takich dużych, bo Mikołaj mnie prosił, że jak babcia będziesz robić, to takie malutkie, żeby on do ręki wziął. To robiłam takie malutkie, no oczywiście, że nie dużo tego ciasta, ale na pewno każdy jadł dzisiaj pączki, czy wczoraj także. Także jeszcze raz smacznego, witam Kokoloko, zjedz dużo pączków, żeby Ci się darzyło. Proszę Państwa, dzisiaj w temacie moim jest odpowiedź na takie pytania, jak od ludzi mie, mie, mięśniaki maciczne. Proszę Państwa, występują u kobiet przeważnie bezdzietnych. Jest to nowotwór, ale nie złośliwy, bo tak jest w opisach i tak zostało przebadane o tym charakterze niezłośliwym, więc proszę Państwa, ta choroba powoduje takie zbyt obfite krwawienia, nawet do czternastu dni, jak są miesiączki, czy inaczej. I, i w wielu przypadkach zdarzyło się, że podam Wam zioła, jak ktoś takie rzeczy ma, jakie te zioła ma pić przez jakiś okres. Ja sobie tu spisałam. <clears throat> Kłącze pięciornika, ziele jemioły, zawsze mówiłam o tej jemiole, ziele skrzypu, mówiłam też, ziele tasznika, mówiłam też, <laughs> ziele rdestu ostrogorzkiego, może być kora kaliny koralowej, takie te pyszne, co drzemy się robi, kwiat kasztanowca jadalnego, może być też takiego zwykłego kwiat, liść borówki czernicy, to tej czernicy, która taka ostrężyny rosną, I liść brzozy, którą teraz będzie się piło. I proszę Państwa, my to mieszamy, yy, znaczy się Państwo, jeżeli będą chcieli yy, po prostu sobie pomóc, to yy, wszystko to wymieszacie razem. Jedynie, jeżeli ktoś by miał uczulenie na liście brzozy, no to musicie wcześniej sprawdzić. Zagotujcie w, jak się to mówi, w garnuszku, dość mocne te liście brzozy i tutaj przykleić na ręce, jak nie będzie czerwone, to nie ma uczulenia, więc można tyle samo dodać. Bierzemy płaską łyżeczkę, tak, gotujemy, szklanką wody zalewamy, gotujemy i przed posiłkiem, zawsze przed posiłkiem pijemy po szklance i zawsze stosować taką samą recepturę i jeżeli są jakieś zapalenia przydatków czy inne, to, to tak samo. I to pijemy do końca. To, nam, to Wam długo zejdzie, jeżeli ktoś chce się tak wyleczyć, ponieważ yy, tych ziół po pięćdziesiąt gram, jest ich dziewięć, to jest czterdzieści pięć deko, dobrze mówię? Tak, to Wam wystarczy na więcej jak pół roku, czyli powinno do wyleczenia wystarczyć, proszę Państwa. Bo ktoś pyta niepłodność. Przyczyną niepłodności są różne wzrosty pozapalne jajowodów, po prostu niedorozwój narządu płciowego, niewydolność jajeczkowania, proszę Państwa, a także układu biegunów bioelektrycznych u obu partnerów. I chociaż całkowicie zdrowych. Wtedy pijemy szyszka chmielu, ziele pierwotnika, ziele krwawnika, liść ruty, ziele noszczyka, kwiat lawendy, kłącze tataraku, kwiat nagietka i owoc róży. Dodajemy jeszcze korzeń mniszka. Ten czas y, y, powinno, powinno po jakimś czasie picia, na przykład trzy i pół tygodnia przerwa i znowu trzy i pół tygodnia y, przerwa, przerwa taka zrobić dłuższą, miesięczną i tak w ciągu roku pić to z pięć sześć razy, bo ta przerwa też jest sześć razy, czyli po miesiącu. W ten czas, proszę Państwa, można spróbować wyleczyć te swoje zależności, co kto ma, bo na pewno ginekolog, lekarz sprawdzi i powiedział, co kto ma po prostu, czy jakieś zapalenia, czy, czy proszę Państwa. Jest wiele różnych spraw odnośnie związanych z kobietą, ale to nie na dzisiaj. Dzisiaj to tylko odpowiedziałam na te pytania.
Wiele, proszę Państwa, ludzi, jest takich ludzi, jakby to powiedzieć, w dzisiejszych czasach biednych, ale nie wiedzą, że jak w coś wpadli, tylko muszę tutaj powiedzieć, nie rzucać się na jakieś, że ktoś ci da miliony, tylko musisz opłacić. Nie wolno tak robić, bo to jest oszustwo, więc tu nikt ci nic nigdy nie da, tylko wpłacisz i nie dostaniesz nigdy więcej nic. Nikt za darmo nic nie daje, więc tutaj uprzedzam, żeby się nie łudzić. Ktoś będzie pisał, przysięgał po Bożemu, cuda, cyrki, bo tak po prostu potrafią ludzie, czarnuchy i te wszystkie inne czarni, czarni. No nie, bo są czarni murzynki, ale to są tacy, można powiedzieć, mulaty, a są ci czarniejsi, naprawdę czarni. Oni potrafią sobie poradzić po prostu z takimi rzeczami. Więc tutaj to tak uprzedzam, żeby się nie dać naciągnąć absolutnie nikomu, bo proszę Państwa, to jest okropne. A jeżeli już ktoś nie ma w ogóle na jedzenie, za co się utrzymać czy co, to są takie zbiórki. Zakładasz zbiórkę na telefonie i prosisz, opiszesz całą sytuację, najpierw znajomych, a potem dalej ludzie będą udostępniać i tam ile na to przeżycie potrzebujesz, to każdy coś tam wpłaci. Czyli są takie zbiórki, można skorzystać z tych zbiórek. Jak zauważyłam, to na wszystko zbierają. Na Republikę zbierają, potem ci młodzi, którzy mają jakieś stacje w Republice, też zbierają, bo na coś tam potrzebują, potem inni też zbierają i zawsze zbierają. I zawsze ludzie, przeważnie ludzie ratują innych ludzi. Tak jest. I tym ludziom się należy wielki szacunek i podziękowanie. Z litości oni to robią. Więc to jest tyle, co byłam zapytana. Skrzyp. Nie każdy sobie popije suchy czy taki w ciągu roku, czy dopiero się rok zaczął, przez tydzień czasu. Potem nie pić go dłuższy czas, aż do czerwca, jak będzie nowy, znowu się napić przez tydzień czasu. Jest bardzo korzystny. Tak samo wypić nawłoć, jeżeli nawłoć jest przeciwzapalna na stawy. Jeżeli ci się robią takie puchliny, czyli boli się tu w nadgarstku, nie wiadomo gdzie, nie możesz ręki utrzymać, to ja Wam radziłam, żeby wziąć spirytus zwykły salicylowy, nalać na rękę i posmarować, jak nie masz wyjścia. Ale jak masz te inne specyfiki zrobione, czy jak ci zostało korzenia żywokostu, tam niektóre pani mówiły i zalały wódką, to takim też można nacierać, jak to stoi dłużej, po prostu umoczyć. Jeżeli ktoś nie ma, ma jakieś zioła, to też zaparzyć zioła, tylko zawsze do okładów parzymy zioła Trzy czwarte, niecałe pół szklanki ziół i tak zalać, żeby tyle było do połówki wody nad powierzchnią wrzątkiem. Wtedy można umoczyć, yy, przykryć pod przykryciem. Jest to moc, czy nawłoci, czy innego moc, która likwiduje wszelakiego typu zapalenia, proszę Państwa. Ktoś mi mówił, będę zaraz kończyć, bo to tak po skrócie, ale ktoś powiem, że ktoś mi mówił, że po grypach, po różnych stracił smak i węch. Proszę Państwa, i dłuższy czas już to ma, możesz odzyskać, tylko że musisz zrobić sobie krople z, jakby to powiedzieć, długo muszą stać, no długo, jakbyś teraz zrobił, zrobiła, to dopiero po świętach można wziąć do picia, ale trzeba uważać z anyżu i z cynamonu, bo anyż podnosi ciśnienie, więc tutaj jeżeli ktoś ma słabe ciśnienie, może skorzystać pół łyżeczki anyżu zrobionego na szklankę wody i wypić. Proszę Państwa, jest to bardzo korzystne. Można też posmarować anyżem, jak bolą nogi. Nie robić niczego słodkiego, tylko wszystko to ma być zrobione, wrzucone całe laski cynamonu czy gwiazdki, na przykład do butelki i zalane do takiej półlitrowej i zalane pół ćwiartki spirytusu i pół ćwiartki alkoholu czterdzieści procent. Nie, że ty rozmieszasz spirytus, tylko musi być alkohol. To jest inna destylacja, więc pamiętaj, jak takie będziesz mieszać codziennie, to to postoi, dajmy na to. Ja robiłam dla jednego gościa, dla drugiego. On mnie prosił. Postoi. Czekaj, muszę pokazać, o, jaki to ma kolor, jaki ma piękny zapach, ale tego musi być dość dużo, proszę Państwa. Tak anyżu, jak i całego cynamonu. I ten czas bierzesz, ojej, coś pysznego. Po pierwsze, jak pachnie, po drugie, jak ktoś utracił smak i węch, to powinien piętnaście kropli na wodę, na pół szklanki wody. W zależności od masy ciała. Jak większą masę, ponad osiemdziesiąt, to może i dwadzieścia kropli dwa razy dnia, rano i wieczorem po obiedzie. Jeżeli ktoś ma mniejszą wagę, to dziesięć do piętnastu, tylko że z tym, że dziesięć pije z wodą, a pięć daje na język po jedzeniu wieczorem przed snem. Potrzyma w buzi jak najdłużej, połknie to, a później przepije wodą, czyli Jeżeli już zacznie na drugi, trzeci dzień czuć ten smak, to niech sobie nie zepsuje. Po prostu jak zacznie odzyskiwać, tylko musi to pić do takiego momentu, aż normalnie odzyska, proszę Państwa, smak i węch. Warto jeszcze takiego kwiatka anginowca, którego Wam pokazywałam, na watce wkładać do nosa, proszę Państwa, nie samego liścia, zawsze do jednej dziurki, na drugi dzień do drugiej, bo to też przywraca te kubki smakowe i nos i uszy, to się razem z tym wiąże, że jak zachorujesz na grypę, to najpierw ci herczy tutaj, bo tak miałam też, potem jak już to ci minie, ale to może być dość ciężkie, to znowu jest katar gęsty, to znowu się leje jak woda, bo jest alergia, to znowu alergia, ale jak jest deszcz, to nie ma alergii, bo jak pada, no ale może być jakieś uczulenie na coś, albo jakieś uczulenie na soję, czy na coś tam w jedzeniach, które się kupuje. To też może być, to ja uprzedzam, że najlepiej sobie zrobić samemu makaron z mąki, można posiekać na drobne niteczki, można kupić maszynkę, jak ci się nie chce robić rękami, można nasuszyć i schować, bo w jeden dzień ci wyschnie na stolnicy tak na pół, na drugi dasz do piekarnika i na pięćdziesiąt stopni za dwie godziny wysuszysz, że chrupi ci dasz do woreczka i możesz mieć normalnie swój własny makaron. Jest bardzo pyszny własny makaron, ale jak będziecie robić własny makaron, nie zapomnijcie yy, yy, osolić, osolić, tak, osolić. Bo chociażbyś później wodę osolił, osoliła, to już to nie ma takiego po prostu smaku, jakby się Wam widziało. Czyli niekoniecznie, że dzisiaj tłusty czwartek i same pączki się je, ale też można coś tłustego zjeść. Żeberka, może, może golonkę, o takie rzeczy, żeby tylko zjeść, jak jeszcze macie okazję. Oczywiście, że się nie jada, tylko do osiemnastej ostatni posiłek. No, ale jak ktoś przyjdzie później z pracy, je tam gdzieś o dwudziestej, to później niech sobie zrobi sok i popije. Teraz jeszcze odpowiem na pytanie, też miałam zadawane pytania, na przykład jak ktoś zażywa antybiotyki, to czy soki, jakieś kwasy inne, które będzie chciał korzystać, żeby to były jako probiotyk, Kiedy może, po jakim czasie? Już po dwóch godzinach można jeść te surówki, te soki. Dwie i pół nie zaszkodzi, bo już w tym czasie także nie osłabi tego antybiotyku, że możecie z powodzeniem. Po prostu lekarz na pewno Wam powie, a też na sto procent jest tam gdzieś w jakiejś ulotce, bo mi się wierzyć nie chce, że jak jest antybiotyk, że nie ma ulotki. Jest prawie w każdej ulotce. Ktoś pyta, że ma liszaja czerwonego, takie plamki i czy są jakieś zioła. Są. Do kąpieli, już mówiłam o tym przedwczoraj, i są też do picia. No i podawałam Wam, jakby był liść borówki naszej leśnej, też y, warto zbierać, y, proszę Państwa, czy, y, czy, czy warto zbierać y, majeranek, jak masz studnię, to kupisz korzeń mniszka lekarskiego, y, meliska, mięta pieprzowa, o, takie po prostu Ci pomoże. To jest bardzo bezpieczne, zioła są, ale tak w tych złotych księgach i wszędzie piszę, tak też się ludzie leczyli i dziękują i się wyleczyli. Muszę tutaj jeszcze powiedzieć jedną taką rzecz. Wszyscy się modlą teraz na żywo jest różaniec w Watykanie za Ojca Świętego. Życzę mu jak najlepiej i żeby wyzdrowiał. Po prostu tak, bo dobre i co, jak jeszcze popracuje w takim ciężkim świecie. No i na pewno się będzie jeszcze cieszył, bo każdy, kto komu Pan Bóg nie, nie odebrał tego zdrowia, tylko tak, to po prostu każdy się cieszy. Jeszcze raz, jeszcze raz Was pozdrawiam, pozdrawiam moje dzieci, Marzenkę, Pawełka, synową i zięcia, i czterech wnuków, Klaudiusza, Filipa, Mikołaja i Milana. Pozdrawiam również koleżanków i kolegi, koleżanki, kolegów Filipa, Klaudiusza, Mikołaja i wszystkich po prostu, którzy chodzą do szkoły, żeby się trzymali zdrowo i żeby, żeby im szczęście w życiu i zdrowie do nich przywitało. Szczęść Boże, trzymajcie się, kochani.